Kaga na tej mapie to sztos. Myers też nie ma najgorzej na RPD. No dobra. Tutaj jesteście. Tam jest czwarty. Nie no, pójdę tutaj. Dobra, paleta. Undying. Dobra. Mam nadzieję, że tu nikogo nie ma. Zrobiłeś zadanie z Legionem? Tak, zrobiłem. Zrobiłem na Dead Dog Saloon. Fakt, że trochę forsowałem, czy też nawet mocno forsowałem, ale udało się, dzięki. Mi ostatnio dobrze na nie szło. O, okej. Okej. Nope. A, że ty zrobiłeś zadanie z Legionem, okej. To nie ogarnąłem w takim razie, sorki. Gdzie lecisz? W ogóle teraz ogarnąłem, że dwie Kate'ki są. Undying Gone. Kurde, już dwa geny mi skręcili, ale przypał. Mam cię. Zrobiłem to zadanie z No Miterem, żeby uciec, to już nic nie powinno być problemem. To akurat według mnie jest łatwe zadanie, ale co kto woli. Dobrze nawet mi poszło na to, jak nie umiem grać Legionem, okej. Znaczy wiesz, no generalnie, jeśli zagrałeś Legionem według tego zadania, no to tak naprawdę zagrałeś tak, jak tym killerem powinno się grać.
Dobra, jak on już tam w tej piwnicy zmarł sobie, to nie niosę jej do piwnicy, nie ma sensu. Za wcześnie strzeliłem. Okej. Trochę zlamiłem te strzały. Ojojoj. Dobra, ruinka zniszczona, ale i tak jednego surwa już nie ma. Zniszczę te paletki i ją podniosę. Mam nadzieję, że nie trafię żadnego DS-a czy coś w tym stylu. Już mi ją podnosisz? Już mi ją podnosisz? Dobrze, to jeszcze raz wybieraj szczęście mi przynosisz. Piramida. <clears throat> O, ktoś już poszedł. Co mi palcem pokazujesz? Wiesz, gdzie on poszedł? Tak, chyba wiesz, gdzie on poszedł. No elo, byki. No hej. Gdzie mi do palety? Dobra, gdzie ona pobiegła? Tam. Podniosła ją. Szymonek, witam serdecznie. No chodź. No ta Kejtka w kucykach jest dosyć hehe zabawna. Wskazuje mi, gdzie są inne surwy. Cyk.
O, dobra, ktoś już ściągnął. A, żeś wlazła na mnie? No dobra. O, pana Jackson, witam serdecznie. Co tam słychać dobrego? Dzień dobry. Pytanie, gdzie jest Jakey? No, ładnie to tak z DS-em grać? Nieładnie. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Mam cię. Witam, witam, czekam i czekam, aż nadejdzie nowy dzień, by napisać egzaminy i wyzbyć się już stresu. A, rozumiem. Rozumiem. Elo. Nietrafionet. Bananiarz, witam serdecznie. Dobra. A, skubaniec. Mnie tutaj oszukał. Nope. Mam cię. Dud, witam serdecznie. Dobra, oni tam się poleczyli. Tu go powieszę. Genów nie kręcą. Tu ściankę zniszczę.
Dobra. Dobra. Gdzie mi tu? Co mi tu? Dobra, mam cię. O kurde, skręcili geny. Gdzie jest Jake? Tam jest Jake. Dobra. Do palety nie zdążę. Noise! No nie, poszedł za ścianę. Fuck me. A tak ładnie go trafiłem. Mam cię. No to na hak z nim. Masłowska, witam serdecznie. Jak tam tatuaż? Chciałbym, żeby ktoś chciał mnie tak bardzo dla Wilda, jak Wildu Jake'a. Co ty chcesz, Kate? Co ty chcesz? Szczuna paletą chcesz? Naprawdę? Chcesz? Chcesz? No dobra, niech ci będzie. Siemanczko Kami, witam serdecznie. Hej Arni. Czy będę dzisiaj grał z surwami? Tak, koło północy. O, włas.